To jest za każdym razem, kiedy startuję do O S u, jest jednak takie, takie uczucie. Oczywiście muszę być wyluzowany, spokojny, muszę być pewien swojej wartości, swoich umiejętności, ale nie da się wyłączyć emocji. Te emocje są tak duże, że trzeba nauczyć się kontrolować i zarządzać strachem i zarządzać tą ekscytacją. Ale największa dawka adrenaliny to chyba jest w momencie, kiedy już świeci się czerwona lampka i widzę na wyświetlaczu, że to jest szósty bieg, czyli prędkość jest już maksymalna i na przykład w takiej Finlandii dojeżdżamy do ślepego szczytu, gdzie widzę tylko horyzont, koniec drogi i pilot dyktuje mi powiedzmy sześć prawy szczytem. No to ja jadąc z maksymalną prędkością powiedzmy sto osiemdziesiąt czy sto dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę na szutrze, muszę delikatnie skręcić kierownicą, ustawić samochód bokiem i bez zdejmowania nogi z gazu po prostu przelecieć ten szczyt, mimo tego, że widzę tylko horyzont, ale zaufałem swojemu pilotowi, a nie mam możliwości, żebym ja chociaż na chwilę zwątpił w to, co on mówi. Równie dobrze za tym szczytem może być nawrót, albo rzeka, albo drzewa, albo skały, cokolwiek. Ale jeżeli pilot mówi, że to jest sześć prawy szczytem, to ja się nie zastanawiam, nie zdejmuję nogi z gazu, tylko bez myślenia przelatuję ten szczyt. No i wtedy emocje naprawdę są, naprawdę są ogromne.